Tak oto właśnie zaczął się pierwszy sezon L G S M P. Zapraszam do oglądania, bo jeszcze wiele tu się podzieje. Zobaczycie. Ja nie zaczynamy!
Bo jesteś gejem.
Dobra, może tu...
Co jest?
Już zaczynamy.
Ale...
Tak, start już jest.
Już to...
Ty już zaczynamy? Aha.
No.
No.
Ej! Ej, nie bij nic! Ej, pomocy! Nie, bo te, ej, dobra, ja idę zabić Paluksena. Ej, ej, Lubong! Lubong mnie bije!
Wy się tam bijcie, ja se
Ej, Bafiak, gdzie ty? Ej,
bijcie, ja se idę.
Dawaj, dawajcie Tolekata!
Bafiak, biegnę do ciebie, Bafiak! Bafiak, sojusz, Bafiak, sojusz!
On ma kill! Podział dam, podział dam, jak go zabiję.
Nie ma żadnego kilofa! Ratunku!
Idę do ciebie.
Już pomagam!
Parluksen mnie goni. Ej, chcesz ten kilof, Parluksen?
No.
Siema.
Za co? Za co, za co, za co?
Siema.
Ja dam ci ten kilof, tylko powiedz...
Czekaj, bo się popsuło.
Ej, co mi dasz, co mi dasz?
Ło.
Patyki jak chcesz.
Nie bij, nie bij, nie bij, nie bij. Muszę sobie... Co mi dasz?
Patyki.
Ej, a siekiera?
To poczekaj, chodź na spawna, chodź. Chodźcie na spawna wszyscy. Yy, dobra, siekierki można craftować te. Drewniane. Chodźcie na spawna, chodźcie na spawna.
Nie można takich rzeczy traktować.
Yy, nie, bo dobra, można siekierę i kilof, można siekierę i kilof.
Co ty robisz?
Ej, nie bijcie się, nie bijcie się. Dobra, chodźcie na spawna, chodźcie na spawna, chodźcie na spawna. Ej, czemu on, <laughs> on lewituje?
<laughs> Oni tam się kłócą. <laughs> Dwie tyłki.
Ja zaraz zginę. Zostaw mnie.
Teraz, teraz.
Dajcie lobonka, on zabija tak.
Ej, czekajcie, panie.
A, sorry, sorry.
Czekajcie,
Co ty robisz?
Myślałem, że to lubą.
mam lagi. Ja.
Ej, ej, nie bij, ja myślałem, że lubą. Yy.
Bro!
Ej, ale nie można, nie można logać, nie można logać.
Czekajcie!
Ja idę po lubą.
Ej, to on traci serce, on traci serce, bo jak jest, jak jest, jak jesteś podczas walki, to jak się wylogujesz, to tracisz serce.
A czemu nie?
Co? Kin!
Myślałem, że to będzie to.
Co to jest? Co to jest za gówno?
Co to, co to jest za robot? Robotów nie przejmujemy.
Ej, co?
Bro!
Ale co? Ej, ma ktoś jedzenie?
Ja nie.
Ja, ja mam trzy jedzonka.
Ja nie mam.
Yy, dobra, dobra. Yy, jak, jak dodać bez yy, tel S M G? Team S M G i to jest.
Co ty próbujesz?
Za mną. I niby do kogo? Jak dodać drużynę? Czy y,
Uuu, to...
mam odcinek?
O kurde.
Zacenzurujesz to.
No tak.
Tak.
Y, dobra, y, kto jest u mnie? U mnie jest tak, tamten, świnia um, i Charlix. Nie wiem jak Lublin. U mnie jest świniak i Charlix na pewno. I Alan będzie. I y, no, no i chodźcie za mną. <laughs>
Nie ma, są te ekipy.
Ale no sojusz mamy po prostu, nie?
Bro. A jak to się...
Nie, ja nie chcę ekipy.
Ty nie chcesz co?
Nie chcę ekipy.
Nie chcesz sojusz? No to na początku będziemy mieć sojusz, na początku będzie.
Ej, ekipy, bo to jest bez sensu trochę.
Mhm. Oj, oła.
O, Parlux ten zginął, stracił serce.
Ej, co to?
Co?
Jakiegoś potwora tam widziałem w jaskini, jak spadałem. Jakiś czarny.
Eee, nie, bo jest tekstur pack z, z temu z anarchii chyba, tak mi się wydaje, że się wlał.
A można się bić?
Eee, można się bić, ale nie bijemy się póki co chyba my, nie? Ej, chodź, chodź!
Ej, a, wie, a wiesz, że ten tekstur pack z Anarchii na najnowszej wersji nie działa?
Ej, gdzie ty poszedł? No właśnie, to jest jakiś popsuty tekstur pack. Chodź. Ej, Bafiak, ty idziesz z nami, czy nie?
Na razie nie, bo mam lagi straszne.
Dobra, to najwyżej damy ci koordynaty.
Ja też mam lagi. Ja też mam lagi strasznie, ale jakoś się idzie. Wioska! No i po co gadałeś?
O, nie wiem. Yy, ty zbieraj
Ej,
Ej, nie mogę biegać.
tego drewna.
Lubung, wejdziesz na chwilę na serwer? Ej, Lubung, wejdziesz na chwilę na serwer?
Czekaj.
Ej, gdzie jest golem? Nie, nie widzę golema.
Ej, pom Ej, pomóż, bo żarcia nie mam. Nie mogę sprintować.
Ej, zbieraj, zbieraj, zbieraj sobie.
Nie mogę sprintować.
No to zbierz sobie. Szybko, szybko, żeby golema nam nie zabili.
Laguje mi się strasznie.
A, ej, a tutaj jest książka odrodzenia?
Ej, no, nie wiem. Znaczy nie ma raczej.
Okej.
Mam golema, mam golema, mam golema, mam golema. Super. Ej, Mordzia, daj pięć, to.
Ej, nie mogę wejść na serwer twój.
Ej, ten. Ten golem. Chodź, chodź, chodź.
Ja nie mam. To ja nie mam.
Bro, jak zginę.
A ile masz serc? Ile masz serc, małe?
dziesięć.
Co?
Dalej.
A. Kurde, siekiera mi spadła, muszę z golema z łapki. Pięć żelaza, pięć żelaza lub no pięć żelaza. Yy, ja potrzebuję drewno.
Ej, Lubą, wchodzisz? Wchodzisz na serwer?
Ej, gdzie ty jesteś, Felix?
Czekaj. Teraz nie mogę na razie.
Czemu?
Bo chłopca skina ustawia.
Nie, nie skinam.
Bro.
Nie skinam.
I no.
Ale coś innego sobie ustawia. Coś sobie ustawia, powiedział.
A jedzenia nie mam.
To biegnij do mnie, ja do ciebie biegnę.
Ua.
Biegnę do ciebie, biegnę do ciebie.
No i jeszcze creeper.
Biegnę do ciebie.
Wiedźma!
Biegnę do ciebie.
Uciekam.
Ej, yy, ty jesteś ten fioletowy chyba.
Nie, fioletowy to nie ja.
Co?
Ale każdy, każdy ma inaczej.
Nie.
Ej, widzę cię, widzę cię.
Każdy ma inaczej.
Nie, to jest Parluksen, to jest Parluksen, to jest Parluksen.
Fioletowy to Baruksel. Ty jesteś różowy, Czarik jest zielony.
Ej, a ty gdzie jesteś? Ty jesteś, yy, w której... Kąty, kąty, kąty.
Na spawnie, na spawnie, na spawnie.
Dobra, biegnę, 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 biegnę. Jesteś na spawnie?
Siema!
Yy, chodź, chodź, chodź.
No?
Masz, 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 masz.
Jedzenie daj!
Poczekaj! Chodź za mną, chodź za mną, chodź za mną, chodź za mną, chodź za mną.
Nie dednę, lagi mam.
Poczekaj!
Creeper!
Poczekaj! Dobra, masz. Ej, czemu tu jest tak dużo mobów?
Ej, nie straciłem serca. Nie straciłem.
No wiem, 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 wiem. Ja mam, ja mam, ja mam! Biegnij, chodź do nas, chodź do nas. Skąd masz tarczę?
Ja miałem żelazo z tego.
Z kowala? Był kowal? Z golema, przecież ja zabiłem golema. Ej, dosłownie ja, ja ten kilo znalazłem, nie? Ej, chodźcie do Hajwa idziemy?
Nie, ja chcę do wiochy.
No jest wioska. Ej, gdzie jest Tarix?
Nie ma go.
No zginął.
On wyszedł, on coś się stało na pewno. Dobra. Mm. Chodź, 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 chodź. Ustaw serduszko. Ej, ty masz takie lagi, widzę.
Wiem.
O kurde. Szkielet, szkielet, szkielet. O, ej, ty w ogóle... O nie, nie. Oj. Dobra, zabiłem. Czemu tu jest los, te roztegowane? Daj mi węgla.
No gdzie jest ta chuja
Ej, ej, gdzie ty jesteś, Bafiak?
No wio. No, o.
Kurwa! Ja pierdolę.
To powiedział kurwa.
Kogoś siostra.
To Paruksena.
Dobra, ty tam się.
Ale ja jestem dorosła. Ale ja nie zdałam. Zdałam się klasę zdałam nawet.
Włocha, nie da się grać.
Czemu ona nie ma do.
Dobra, dobra, dobra. A ty masz... Ej, gdzie jesteś, Tarix?
My gadamy o bardzo ważnych rzeczach.
O.
Pierdalaj!
Ja pierdolę.
Powiedzi.
Ej, ty, bo ja będę miał te zbanowany filmik na YouTubie.
Serwa!
Będę musiał to znaleźć. Dobra, ej, bo ja sam zostałem.
Oddawaj.
A i mogę coś powiedzieć?
No.
No.
Mogę powiedzieć tak, że oddam, że oddam serduszka w, y, prosto dwustronnym.
Gdzie?
Dwustronnym oddam. Tylko nie powiem, co, co mam w planach. W planach.
Wszystkie? A czemu?
Nie.
Wszystkie czy serduszko?
Serduszko.
A ja wiem, dlaczego chcę Paruksen oddać serce.
Bo...
Bo chcę bana!
Nie, bo mam, bo mam jedenaście.
Ale
Właśnie legendarki trzeba, legendarki. E, skąd masz? Zabił... To czy co?
No właśnie chyba Lubunga zabiłem. I chcę mu oddać.
Nie, zabi- nie zabiłeś mnie.
No to nie wiem.
Ej, ile masz serc?
Bo poszedłem.
Yy, Calixa zabiłeś.
Mm, może.
Czekaj, ja y, y, ten, Bafiak, idziesz na P V?
Ja ty
Where is Bafiak?
Można, można.
Co?
Można.
Dobra, to y, dzwonię do ciebie, dzwonię do ciebie na P V.
Dobra, ja mam.
Nic.
Zadzwonię. O, halo. Y, chodź, chodź zabić kogoś, zabić kogoś, zabić, zabić, zabić.
No ja nie mam mitów.
O. Y, to zbierzcie drewno. Masz tar... Y, gdzie jesteś? Masz tarczę sobie zrób. Tarczę sobie zrób. Rzucam ci żelazo.
No to daj.
No rzuciłem. I biegnę do...
Dzięki.
Ej, bo ktoś tu jest blisko, idę to zabić.
Ej, ale ja wiem, że Paweł nie będzie grać, bo on nie lubi survivala. Bo na serwerach gra rzeczy za darmo.
O, halo, halo. Poczekaj, ja zadzwonię do Bafiaka i mu powiem, poczekaj. Halo. Dobra, jesteś Bafiak, to chodź, chodźcie zabijemy kogoś, chodźcie zabijemy kogoś.
Czekaj, ja sobie muszę tulsy zrobić.
Ej, te, ej, tego niebieskiego trzeba zabić.
Kogo?
No tego, co jest niebieski. U mnie.
Lubunga?
No, lubunka. Tego, co jest daleko. O, dobra, czyli lubunka. Czy my chcemy go zabijać?
Halo.
Czy chcemy go zabijać?
Kurde, kifol wyrzuciłem. Ej, że, ej daj, że, że... A nie, no niebieskiego, dobra, chodź, idziemy.
Potrze- po, po, potrzebujemy serduszko. Potrzebujemy jedno serduszko. Ej, Talik, ile masz serc? Ile masz serc?
Dziesięć.
Ej, a ile masz serc ty?
Te, yy, no.
Ja? No, wszystkie.
Ty to komu zabrał ten serca? Bo ja chciałbym jedno serce.
A może temu Alminowi?
Nie, ja mam dziesięć. Ja mam dziesięć. Y, ten, bo ja trochę jak byłem na drugim koncie, nie? To jest wiecie, że to ja byłem, nie? To ogólnie ja widziałem na spektatorze, gdzie jest T L Chambers. To nie było spec...
Idzie.
Y, tam, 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 tam gdzieś. Bo widziałem ten.
Ja jestem blisko Lubunga, jestem blisko Lubunga.
Ja, ja też.
Ja go sam zabiję.
Wyszedł? Ale ja chcę serce na legendarny item.
I ja chcę.
To, to, to zeluję go. To zabij go, zabij go i ja go na spawnie zabiję.
Dawaj, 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 dawaj.
Bo ja chcę, poczekaj, ja zobaczę wymagania do... Ja bym chciał wędkę surferkę. I tu potrzebujemy... Kurde, trzy serca jest.
Ej! Zabiłem! Zabiłem!
Gdzie on jest? Ej, gdzie on się zrespił? Biegnę, biegnę, biegnę. Biegnę. Ja chcę sojusz. Tanik. Te sojusz lubą. A nie, nie bij go, nie bij go, Talik, nie zabijaj, ja chcę go zabić. Dobra. Nie zabijaj go, nie zabijaj go. Chlebek.
Ej, ale on, ale on jest debilem, bo zamiast... On myśli, to bez sensu, że piszesz na... do, zamiast on pomyśleć, że piszesz na czacie zamiast na M S G. No debil.
No ej, dobra, on lognął, on lognął.
Ale nie można logać.
No nie można, serce mu trzeba zabrać.
Ej, nie można logać.
Ej, a macie jakiegoś X-raya lub coś tego typu?
Nie, ja nie cytuję.
Ej, a ga- jest gama?
Nie.
Kurde, ja chciałbym gamę.
Te, bo on tu, on lognął. Mogę tu serduszko, Basia?
Nie.
Dobra, czekamy na niego.
Ej, daj, daj gamę.
Co?
Daj gamę.
Po co gana chcesz? Ej, gdzie ty jesteś w ogóle? Kordy.
Ja jestem, ja jestem w Minecrafcie.
Dobra, to ja biegnę. Yy, dobra, zostawili, zostawimy go. Spokojnie. To czemu lognął akurat jak ten? Bro. Akurat jak go byliśmy, biegnę, biegnę do ciebie.
To jest skrzynia.
Ej, daj, daj, daj na...
Lapis! Ile?
Wejdź na dozorcę. Ej, jesteś na dozorcy? No, jesteś na dozorcy.
Nie. A co chcesz? Co chcesz? Ja nie chcę tutaj. A poza tym ja już nie wiem, gdzie to jest.
No chcę Night Visiona.
Ale gdzie ty jesteś? Dobra, była drobna zmianka, po prostu yy, Night Visiona każdy musiał dostać i tam. Bo gramy nic bo...
A to każdy dostał. Każdy dostał.
No chyba tak. No bo ja też dostałem. Alex też dostał. Ej, gdzie ty jesteś? Ty jesteś pode mną. Kopię się do ciebie. Widzę ciebie.
Jestem, ja się biję z pająkami.
Stój w miejscu. Tylko że no to jest efekt, więc yy, yy, jak zginiesz, to chyba yy, idę do ciebie. Ej, stój w miejscu, idę do ciebie.
Nie mogę, bo <laughs> muszę uciekać.
A.
Znalazłem pierwszą skrzynkę, tylko że w niej nie było nic.
Ciekawego? O, jestem w Minecrafcie, jestem w Minecrafcie. O, elo. Yy, biegnę do ciebie. Jakieś diamenty bym chciał.
Ja do ciebie. Ty jesteś fioletowy, a ja?
Yy, ty też jesteś fioletowy.
Kucasz? Nie kucasz. O, siema.
Yy, złoto, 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 na lewy.
Złoto.
Yy, potrzebujemy ten. Mm, wiesz. Dobra, nie chcemy złota chyba. Chcemy diamenty i żelazo. Dobra, coś wiecie. Ja bym chciał jakieś diamenty może. Skąd ma, znalazłeś żelazo?
Kilof dropnął mi za skrzynki.
Żelazo. A ja też właśnie miałem żelazny kilo znalazłem w skrzynce na początku. Dlatego mnie ten bił. Yy,
Ale mam... Mam, mam taga.
Aha, ten. Ej, ej ten, ale da się, będzie.
Mam taga.
Nie da się craftować tego futu.
Nie da się. Na tej wersji się jeszcze nie da craftować.
Ale jesteś Ej, ale ten, on, on, ten, Lubung się zdenerwował, że ten, że my chcieliśmy go zabić.
Szkoda.
Ej, gdzie ty jesteś? Nie kucaj, nie kucaj.
Kopuję się.
Nie kucaj. Idę do ciebie.
Lawa!
Yy, ty coś niedaleko jesteś ode mnie.
Daleko jestem.
No wiem właśnie. Hordy podaj.
Deadly.
Dedłeś?
No, przez lawę.
Aha. Ej, to zostaliśmy tylko w dwójkę na serwerze, możemy się wygrindować. Chyba, tak? Dwójkę? Tak.
Tak, ale oni nie będą grać, że skringe'owali, że deadly.
<laughs> Czemu scringe'owali? Zlejzowali. Już prędzej. O,
Cringe, rage, dla mnie to jest to samo.
nie, cringe to jest jak ktoś się śmieje.
Ej, dawaj, wchodzi, ej, dawaj wchodzimy na multikonta i się zabijamy, żeby mieć serca.
Nie. Jest whitelista.
Czemu? Ej, daj Night Visiona.
O! Czekaj, bo zginę zaraz. Dobra, już jestem.
Kto napisał?
No, lubu. Jestem w cave'ie, jestem w cave'ie, jestem w cave'ie.
Gdzie?
Oj, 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 no tam w tym Minecrafcie, to znaczy już wyszedłem z Minecrafta i wszedłem do cave'a. I żelazo kupię.
O, Lubung dołączył.
Ale gdzie? Na serwer?
Na serwer.
To, poczekaj, musimy go zabić przecież. Bo ja wiem, dobra, nie, zostawmy go.
Nie.
Zos...
Żeby się znów nie zrajdżował.
Zostawimy cię. Teraz. I ktoś się do mnie kopie. Zostawimy cię. O, elo.
Może ja.
Nie. Nie. Jest Lubong na serwerze?
O, skrzynka.
Nie. Jest Lubong.
Dobra. Skrzynka.
Ty, bo jest, y, zaraz skończę odcinek chyba.
Bo?
Bo chyba będę musiał zrobić system. O, babcia przyszła. Hop, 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 hop.
Ty spawner, spawner, spawner.
Co? Gdzie? A ja, my wychodzimy do góry już.
Oho, ja mam spawner. Dobra, mam trzy pochodnie, mam pochodnie. Muszę go za, zaoświetlić.
O, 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 już wychodzimy. No. Ej, dobra, chodź, chodźcie na tą grupę. Chodźcie na tą grupę taką.
Teraz się wciąłem, ale to od początku już trochę długo minęło. Yy, przepraszam, że tak wchodzę i wychodzę i tak dalej. Ale mm, ja jakby mam tu administratora, drugie konto z administratorem, od razu mówię. I mam nadzieję, że jakby zrozumiecie, bo musiałem to wszystko zrobić, legendarne broni dodać. Więc ten. Jeszcze jak tu coś się moim kolegom wymsknie, to przepraszam, ale no tak to wygląda, że ten. I nie zwracajcie uwagi na te jakby wejścia na Discorda, bo to nic takiego. Boże mi właśnie. Chodź na tą główną grupę, zadzwoń na tej głównej grupie.
Na której?
Na tej głównej, co gadaliśmy na początku.
Na tej?
No na tej, na tej.
No to nie wiedziałem.
Aha, bo ja wyszedłem sobie zabić tego Lubunga. O!
Może czemu tu nie ma ludzi?
Bo on... On tu, tu jest Lubung chyba. Nie ma.
Na tej grupie to dlaczego on nie odbiera? Nawet nie zadzwoniła.
Nie ma Lubunga.
To go dodaj.
Aha, on wyszedł z tej grupy. Ej, ginę chyba. Nie. Lubung wyszedł z tej grupy. Mam tego. Gdzie on?
Albo nie, ja się nie stakuję. Ja idę w świat.
A gdzie ty jesteś? Ty, dobra, biegnę do ciebie.
Pod ziemią, ale już nie jestem pod ziemią.
A ja nie jestem pod ziemią. Bo ja bym...
Ej, możesz mi dać...
Nie, nie mogę.
No.
No jak ja nawet permisji nie mam.
Ale na tym, tym, tym.
No nie mam permisji! Na żadnym koncie. Jestem na jednym koncie i nie mam permisji.
Dał mi się film, y, druga część filmu. I chciałbym tylko swój stan pokazać ogólnie. Takie itemki to są. Jestem w wiosce na końcu borderu. Yy, bo bordel jest na yy, dwusetnej klatce. Jakbyście mogli subskrypcję zostawić, bo to by mnie strasznie motywowało. Łapkę w górę też. I kto na telefonie ogląda, to sobie podbił film. Bo akurat to jest y, pod dużo przerwy, byłem chory. Strasznie chory, no zapomniałem już na to. Ale ogólnie chciałem od razu jak najszybciej film nagrać. I tak to wygląda po prostu. jedenaście serc mam, bo zabiłem Calixa. Dał mi się zabić, nie? To tyle chyba z mojej strony. No teraz. Pa, pa.